Oto dwumiasto Frankfurt-Słubice, rozsiadłe po obu stronach Odry, kusi turystów obiektami kultury i wspaniałymi przykładami gotyckiej architektury ceglanej. Nieodmienny zachwyt zwiedzających budzi stareńki ratusz miejski z niesamowitą przestrzenią dla wybitnych, zmieniających się cyklicznie wystaw sztuki dwudziestego wieku. Tuż obok kościół Sankt Marienkirche z szokująco strzelistym, spustoszonym w wyniku wojny wnętrzem, ze swoimi rzadko spotykanymi scenami sławnych witraży i urządzoną w pięknie sklepionej zakrystii doskonałą, wielowątkową, multimedialną wystawą. Ocalone pozostałości arcydzieł z jego wyposażenia przechowuje kościół świętej Gertrudy. Podziwiając te skarby, można sobie wyobrazić, jak wiele piękna w samym tylko Frankfurcie pochłonęła wojenna zawierucha. Więcej o tym, jak wiele innych różności jest do zobaczenia w Dwumieście, dowiecie się we wspólnej polsko-niemieckiej miejskiej informacji turystycznej. Na przykład fascynujące spotkanie ze sztuką i historią oferuje Muzeum Viadrina. Czeka tu nie tylko mnóstwo intrygujących ciekawostek z pełnych zwrotów akcji dziejów miasta, ale również opowieść o przebogatych frankfurckich tradycjach wyrobu instrumentów muzycznych, jak i samego muzykowania. Muzyczne przeżycia wysokiej próby oferują także nawy Kościoła Pokoju, a przede wszystkim sławna hala koncertowa w dawnym klasztorze Franciszkanów. Koniecznie posłuchajcie muzyki w tych niesamowitych wnętrzach. Kolejne ważne frankfurckie muzeum to dla odmiany ezoteryczne wręcz spotkanie z wybitnym romantycznym poetą Heinrichem Kleistem. Pobudzająca zmysły wystawa przedstawia popularność jego dzieł, ale też naznaczone romantycznym cierpieniem i tragicznym końcem życie. Poetę uczczono nowoczesnym forum Kleista z ogromną salą widowiskową po niemieckiej stronie, a w Słubicach na Placu Wolności słynną Kasią z jego dramatu. Warto wiedzieć, iż Słubice to także inne wielce, przyjemne zakątki. Wśród nich jedyny na świecie pomnik Wikipedii. Takie miejsca po niemieckiej stronie reprezentują z kolei urzekający dawką romantyzmu Park Lenne oraz uliczka Rybaków. Spacer nad odrzańską promenadą z dzwonem pokoju, spinający obie części miasta most, wyjątkowo spektakularnie podświetlony wieczorem, przypominają, aby na koniec odbyć rejs zgrabnym stateczkiem wujka Helmuta, a także odwiedzić Kozią Wyspę z jej mnóstwem ciekawych zakątków. Dwumiasto zaprasza.